Tymczasowy nadzór wideo zostaje na stałe. Kary nałożone na koncerny samochodowe za niesprzedawanie wystarczającej ilości samochodów elektrycznych w porównaniu do samochodów termicznych, czyli rozłożenie na łopatki branży samochodowej. Dodatkowo podatek, kara, haracz dla osób prywatnych za zakup samochodów diesla lub benzynowych. Likwidacja 4000 miejsc pracy dla nauczycieli. I wisienka na torcie, kombinacje rządu, jakby tu zabrać Francuzom wszystkie oszczędności. Tak więc Francja bankrutuje. Mówi się, że sytuacja, która nadchodzi, będzie podobna do tej, jaka wydarzyła się w Grecji w latach 2008, 2009, no i w późniejszych latach. A może być nawet jeszcze gorzej niż właśnie było w Grecji. Słuchajcie, dług publiczny Francji obecnie wynosi 3200 miliardów euro. To wychodziło tam w 2021 czy w 2022, z tego co wyczytałem, prawie 50 tysięcy euro na każdego Francuza. A jeżeli podzielimy to tylko na osoby aktywne, pracujące, to tam wychodziło 74 tysiące euro na osobę. Także nieźle. Ale wiecie co? Spece, ekonomiści pewnie tacy jak Macron, jakoś w cudowny sposób doliczyli się, że oszczędności Francuzów odpowiadają dokładnie długowi Francji. No coś niesamowitego. Czyli jakieś tam 3200 miliardów euro mają Francuzi w oszczędnościach, czyli kto jest bankrutem? Nie Francuzi, tylko państwo, rząd francuski <clears throat> po prostu wydał wszystkie pieniądze publiczne. No i teraz kombinują, jak tu ściągnąć z Francuzów kasę. I słuchajcie, pierwszy pomysł był taki, że jak wiecie, zaczęła się operacja specjalna na wschodzie, tak, tam u tego komika w zielonym sweterku. No to po jakimś czasie rząd francuski stwierdził, że wszyscy Francuzi będą musieli sfinansować tą akcję militarną Ukrainy. I pomysł się narodził taki, że wejdą na książeczki oszczędnościowe, że każdy Francuz, czy chce, czy nie chce, będzie musiał dofinansować, wiecie, ten wysiłek tam obronny i tak dalej. Oczywiście to nie przeszło, więc teraz wymyślili, że każdy Francuz będzie musiał spłacić dług publiczny. No i teraz już się z tym nie kryją. I wymyślili, że nawet osoby, które nie zarabiają nic, czy zarabiają bardzo mało, które są na zasiłku, chodzi tu o takie osoby, które w ogóle nie płacą podatku, po prostu mają za małe przychody, tak czy inaczej będą musiały po 25 euro miesięcznie wpłacać, no właśnie po to, żeby spłacić długi, które zaciągnął rząd z pieniędzy, które już im daliśmy. To wszystko ma sens, co nie?
A zabranie Francuzom wszystkich oszczędności to nie jest jedyny pomysł, jaki ma rząd francuski. Tymczasowy rząd, bo obecnie nie ma tak jakby rządu we Francji już chyba od 3 miesięcy, od kiedy Macron rozwiązał go. No i nie mogli jakoś ustanowić, kto będzie premierem, kto będzie rządził i tak dalej, i tak dalej. Cały czas się kłócą. Jest niby nowy premier, ale już ma się podać do dymisji, bo nie daje rady. W każdym razie jest jeden wielki burdel, no ale te zajebiste pomysły jednak są. Kolejnym pomysłem jest tymczasowy algorytmiczny nadzór wideo, który był utworzony w Paryżu na czas olimpiady i miał trwać do stycznia. Nie wiadomo dlaczego, skoro tylko na czas olimpiady, no ale do stycznia 2025. Już ogłosili, że zostaje, po prostu zostaje na zawsze i nie tylko w Paryżu, tylko zostaje rozpowszechniony na cały teren Francji. Zajebiście, co nie? No i oczywiście na tym nie koniec. Są kolejne piękne pomysły, żeby umilić życie Francuzom, takie jak przedłużenie wieku emerytalnego. Już się cieszą, że Włosi chyba tak przedłużyli do 67. Niemcy mówią o 71 czy 72. No już Francuziki w rządzie, pajacyki można powiedzieć w rządzie, zacierają ręce, że no skoro oni, to dlaczego nie my? No przecież jakoś trzeba sfinansować emerytury, no, a nie ma z czego, bo po prostu wszystkie pieniądze zostały wydane. Także to jest kolejny ich zajebisty pomysł. A tymczasem, sorry, taki mały nawias. Jest piękna pogoda, zaraz wam pokażę. 26,7 stopni, a mamy 20 października. Jest zajebiście na Korsyce. No i jeszcze jednym fajnym pomysłem jest wymuszenie na ludziach zakupu samochodów elektrycznych. Oczywiście wszystko dla dobra planety, dla ekologii i tak dalej. Nie dla biznesu, nie dla ściągania haraczu, nie, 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 nie o to chodzi. Pomimo tego, że, znaczy pomimo tego, ponieważ sprzedaż samochodów elektrycznych spadła drastycznie o jakieś 30-35%, ale to chyba w całej Unii Europejskiej. Oczywiście ludzie się przekonali, że to jest jeden wielki syf, że to nie funkcjonuje. Poza tym nie ma pomysłu oczywiście na to, jak zutylizować, czy jak pozbyć się wraków samochodów elektrycznych, tych baterii, tego wszystkiego. To nie ma nic z ekologią wspólnego, no ale nieważne. Francuzi nakładają teraz haracz na osoby, które chcą kupić samochody diesla lub benzynowe i w zależności od emisji spalin każdego modelu jest nakładana kara procentowa, która może sięgnąć nawet 90 tysięcy euro.
Czyli jest to kwota, która zostanie dodana do ceny samochodu. Czajcie? Jeżeli chcecie sobie kupić na przykład, nie wiem, Hummera w benzynie, czy jakiegoś tam SUV-a, czy pick-upa z dużym silnikiem, jakiegoś Dodge'a Rama, Forda F-150, zapomnijcie. Będzie cena samochodu plus x tysięcy euro w zależności od modelu. Maksymalnie może to sięgnąć 90 tysięcy euro dodanych do podstawowej ceny. Także powodzenia. A z kolei koncerny samochodowe będą również zmuszane do sprzedawania jednego samochodu elektrycznego na 4 sprzedane termiczne. A jeżeli tego nie zrobią, kara może sięgnąć nawet 2 miliardy euro. Czyli pozbawią ludzi możliwości posiadania samochodu, a koncerny samochodowe i marki samochodowe po prostu nie będą sprzedawać. Po pierwsze, ludzi nie stać na elektryki i ludzie nie chcą elektryków, a koncerny, jeżeli nie będą sprzedawały, no to nie przeżyją. Ludzie będą zwalniani z pracy, fabryki samochodowe również, ponieważ coraz mniej samochodów będzie się sprzedawało, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli ruina totalna Francji, ale wydaje mi się, że to będzie podobnie w całej Unii Europejskiej. Niezły kaktus, co? Kurde, no ma ponad 2 metry. No i do tych wszystkich fajnych pomysłów trzeba dodać jeszcze inne szczegóły, typu plany na 2025, czyli likwidacja 4000 miejsc pracy dla nauczycieli, gdzie system nauczania, system oświaty to już jest totalna klapa we Francji od wielu, wielu lat. Jest to chory system. Dzieci po prostu... Francja jest chyba krajem europejskim, gdzie dzieci chodzą najdłużej do szkoły. Często kończą szkołę o 17, 18 i mają bardzo dużo zadań domowych. To jest naprawdę chory system, ale również system lekarski, że tak powiem, zdrowotny. Pomimo to, że służba zdrowia jest w miarę dobra, to i tak brakuje lekarzy, bo coraz więcej wyjeżdża, czy planuje wyjechać. Ostatnio nawet strażacy się burzyli, że też będą rezygnować masowo. Także szykuje się piękny scenariusz. No i jeszcze trzeba dodać cały system sprawiedliwości, że tak powiem, a przede wszystkim system karny, który totalnie nie działa, ale o tym chyba zrobię osobny odcinek, bo to, co się wyrabia w tej chwili we Francji, to jest po prostu parodia z komedią zmieszana, czy już nawet nie, to już jest nawet komediodramat, ponieważ osoby, które były już karane, mają nawet nakaz opuszczenia Francji Zostają przyłapane na kolejnym i to poważnym jakimś przestępstwie, dostają zawiasy, nikt ich z Francji nie usuwa, także prawdopodobnie jest to nawet robione specjalnie. O tym się już od dawna mówi, że tak, Europę trzeba przewrócić, zmienić, zaludnić innymi osobnikami i tak dalej, i tak dalej. Czy doprowadzić do jakiejś wojny domowej, nie wiem. I właśnie tu jest takie pytanie, wiecie, coraz więcej ludzi się zastanawia, jak Francuzi zareagują na te wszystkie piękne zmiany, które szykuje im rząd. Czy będą tak jak owce i barany szli posłusznie na taką przysłowiową rzeź, oddadzą wszystkie swoje prawa i wolność, a no właśnie, jeszcze wolność słowa i tak dalej, kontrola internetu też jest w planach, oczywiście, całkowicie. Na przykład Rumble jest zakazany we Francji. Ja często oglądam takiego pewnego gościa z USA, polecam bardzo, Dan Bongino, z tym, że na Facebooku i na YouTubie jest on cenzurowany, tak więc większość rzeczy jest na Rumble, ale no niestety Rumble jest niedostępny we Francji. Ma być również kara za używanie VPN-u, czyli ukrywanie, wiecie, waszego IP komputerowego i tak dalej, i tak dalej, czyli próba obejścia tych, wiecie, zakazów pewnych stron internetowych. Także no, pełen, wspaniały pakiet po prostu. I tak jak mówiłem, myślę, że tak będzie podobnie w całej Unii Europejskiej, tak czy inaczej, no bo ten <laughs> unijny kołchoz po prostu to jest jedna klitka, jedna grupka, która chce stworzyć globalistyczny taki, wiecie, świat. Ale dobra, to już mniejsza z tym. Tylko właśnie, tak jak mówiłem, takie ludzie zadają sobie pytanie, czy Francuzi się zbuntują, czy po prostu oddadzą to wszystko tak, czy po prostu pozwolą sobie na to, żeby ograniczono im wszystko, zabrano wszystko, czy będzie kolejna rewolucja francuska. Zobaczymy, ale mi się wydaje, że tym razem to będzie musiała być rewolucja europejska, a być może i nawet światowa. Także <laughs> zobaczymy. Ciekawe czasy idą. Póki co powiem Wam, że jestem szczęśliwy, że żyję na Korsyce, a nie we Francji, bo jednak Korsyka bardzo się różni. Tak, należy do Francji na papierze, ale jednak jest tu całkiem inaczej niż tam. Co tam się dzieje, ten syf na kontynencie, to tutaj jest niewyobrażalne. Dobra, pozdrawiam serdecznie, dajcie znać w komentarzach, co tam sądzicie o tym. I pamiętajcie, nie tylko polski rząd ma idiotyczne pomysły. Wydaje mi się, że to są rządy na całym świecie, albo prawie. Dobra, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej.